Rola wierzycieli w postępowaniach restrukturyzacyjnych jest również niezwykle istotna. Do tej pory koncentrowaliśmy się na tym, że to dłużnikowi przysługuje daleko idąca ochrona przed wierzycielami w toku restrukturyzacji. Natomiast no, należy podkreślić, że wierzyciele mają swój udział tak naprawdę w każdym stadium postępowania restrukturyzacyjnego. Przede wszystkim wierzycielom przysługuje prawo do inicjowania postępowania sanacyjnego wobec danego dłużnika. Ma to miejsce przede wszystkim w sytuacjach, w których istnieją pewne wątpliwości co do przejrzystości funkcjonowania danego przedsiębiorstwa, bądź też wierzyciel podjął decyzję, że będzie lepiej, może bardziej transparentnie, gdy zarząd nad przedsiębiorstwem przejmie zarządca, który pod nadzorem sądu będzie to przedsiębiorstwo prowadził. W toku postępowań restrukturyzacyjnych rola wierzycieli czy udział wierzycieli w toku tych postępowań ma miejsce głównie przez Radę Wierzycieli. Ta rada ma charakter ciała opiniodawczego, ale również jest to organ, który wydaje zgody na określone działania restrukturyzacyjne. Na przykładu wydaje zgody na sprzedaż aktywów przedsiębiorstwa. Warto również podkreślić, że sama Rada Wierzycieli ma prawo do przedstawienia własnych propozycji układowych. No zatem wpływ na tok postępowania wierzycieli reprezentowanych przez Radę Wierzycieli jest niezwykle istotny. W ostatecznym rozrachunku danej restrukturyzacji to w końcu wierzyciele podejmują decyzję, czy dadzą danemu przedsiębiorstwu jeszcze jedną szansę i zagłosują za układem, czy też wybiorą wariant tak naprawdę likwidacyjny czy upadłościowy. A zatem ta rola wierzycieli w postępowaniu restrukturyzacyjnym jest nie do przecenienia. Podsumowując, otwarcie postępowania restrukturyzacyjnego to nie jest jakaś tragedia dla wierzycieli. Wierzyciele nadal mają wpływ na tok postępowania i mają możliwość aktywnego uczestnictwa w toku postępowania restrukturyzacyjnego i do tego zachęcam. Uważam, że to sprzyja nie tylko większemu zaspokojeniu wierzycieli w toku postępowania restrukturyzacyjnego, ale również temu, żeby podjąć jak najbardziej wiarygodną czy jak najbardziej przemyślaną decyzję co do tego, czy poprzeć dane propozycje układowe i plan restrukturyzacyjny, czy też zdecydować się na wariant upadłościowy i, i, i doprowadzić do likwidacji danego przedsiębiorstwa.